Cześć, dzień dobry. Witam serdecznie, moi drodzy widzowie, w kolejnym vlogu na kanale MrMisiek Poleca. Moi drodzy, dziękuję, że jesteście. Dziękuję, że wspieracie zrzutkę. Przypominam, zbieramy na twardościomierz, który w dzisiejszym odcinku już by się przydał, moi drodzy. Już by się przydał. Więc podpowiem wam, że link do zrzutki jest w opisie aukcji. Jeżeli chce ktoś wesprzeć cegiełką, złotówkę, dwa złote, pięć, moi drodzy, nieważne ile, jeżeli tylko ktoś ma chęć, zapraszam. Jest nas siedem i pół tysiąca, więc myślę, że to, co w zrzutce jest zadeklarowane, czyli potrzeba tysiąc złotych, myślę, że szybko się uzbiera. Dziękuję za te wpłaty, które zostały dokonane po dzień dzisiejszy. Serdecznie zapraszam, jeżeli ktoś ma, ja nikogo nie zmuszam, ale jeżeli ktoś chce wesprzeć rozwijanie się kanału, szczególnie, że to będzie też wiedza dla Was, moi drodzy, dla Was. W dzisiejszym odcinku już by to się przydało, zaraz Wam powiem dlaczego. Zapraszam też do grupy facebookowej i też powiem w dzisiejszym odcinku dlaczego. Moi drodzy, wczoraj pokazywałem Wam, jak złożyć głowicę. Dzisiejszy odcinek może mieć taki tytuł roboczy: Jakość kontra cena, cena kontra jakość. Moi drodzy, mamy trzymaki do kosiarki rotacyjnej polskiej metr sześćdziesiąt pięć, metr osiemdziesiąt pięć, bo one są identyczne z tego, co ja się bynajmniej orientuję. Chyba że jakiś ktoś wynalazek zrobił inny. Metr trzydzieści pięć kosiarka ma inny trzymak i już Wam pokazuję, jaka jest różnica. Długość praktycznie jest ta sama, tylko te bolce są po długości. Jeżeli dobrze pamiętam, jeżeli skłamałem, to przepraszam, bo być może, że są też w ten sposób, ale są otwory nie w poprzek, tylko po długości. Jeden, drugi na dziesiątki lub dwunastki śruby. W każdym bądź razie mamy dwie śrubki w ten sposób. Metr sześćdziesiąt pięć ma sposób taki. A trzymaki. Jeżeli chodzi o trzymaki, no to już nie porównujmy tutaj dwóch producentów, ale za chwilę to zrobimy. Montaż trzymaka są na dwa sposoby. Albo jest otworem dziewiętnaście milimetrów, tak jak tutaj i tutaj, ale występuje też z otworem dwanaście milimetrów. Jeżeli przychodzi dwanaście milimetrów, przychodzi od góry w talerzu otwór kwadratowy pod śrubę zamkową. Jeżeli chodzi o otwór dziewiętnaście milimetrów, do przykręcenia trzymaka przychodzą takie oto śruby. Nakrętka od spodu, moi drodzy, i taka podkładka stożkowa. Proszę, moi drodzy, tak ładnie od spodu przychodzi i dociska nam ładnie trzymaczek. Oczywiście mamy tutaj Waryńskiego. Po drodze moglibyśmy jeszcze zrobić próbę twardości i testy, czyli to, co co mówię o zbiórce, o zrzutce, o tym linku, który jest w opisie, że dzisiaj już moglibyśmy zrobić test twardości. Wiadomo, że im twardszy materiał, tym bardziej sprężysty, co jest bardzo ważne w trzymakach, bo gdy się uchyla sam w sobie, bo jest zbyt miękki, talerz, nóż potrafi z tego grzyba spaść. I kolejna rzecz w taniości. Moi drodzy, nie oszukujmy się, ten kosztuje dwadzieścia parę złotych, prawie trzydzieści, ten kosztuje dychę. Więc nie ma się tutaj co oszukiwać, że on będzie zrobiony picobello. I zobaczcie, tu oczywiście podkładka wchodzi, ale tu już nie ma tego zatoczenia, moi drodzy. Więc jeżeli ktoś będzie miał w domu kamień na wiertarkę stożkowy, delikatnie może tego trzymaka w tym miejscu sobie dorobić. No niestety tak jest. Jeżeli chodzi o same trzymaki, znowu porównanie wizualne. Chodzi o nita. Tu jest nit pyknięty, aż spłaszczony. Tutaj jest tylko do, doklepany, ale jeszcze żaden się nie urwał. Prędzej urywają się grzyby. I z tego co widzę, już ktoś poszedł po rozum do głowy i grzyba spawa. Chociaż zobaczcie, tutaj bardziej spawa koło grzyba niż samego grzyba, a tu jest kliknięte, tak jak wygląda, jakby to tylko było przyklejone. Waryński tylko nituje. Więc kolejna rzecz, którą warto byłoby zrobić, to chyba tutaj samemu już go na dzień dobry pospawać, bo To, że on się urwie czy nie urwie, to prędzej czy później może do tego dojść. Ale nie daj Boże, ktoś podejdzie do elementu wirującego nawet na dziesięć metrów, a niech nóż się urwie i poleci, to żeby kogoś nie skrzywdziło, moi drodzy. E, więc jeżeli chodzi o trzymaki, to jak powiedziałem, na śruby mamy stożkowe na imbus i na śruby zamkowe mocowanie noża. Trzymaka nożowego, przepraszam. E, Łańcucka fabryka śrub, klasa osiem osiem, moi drodzy. E, I jeżeli szukacie śrub, to szukajcie od razu na imbus dziesiątkę, nie na imbus ósemkę. Ósemka się obrabia, później mamy problem z odkręceniem, więc jeżeli już coś, to szukać na dziesiątkę, bo różnica w cenie jest żadna, a na pewno jest różnica w jakości. I teraz tak, moi drodzy, do tego właśnie przydałby się, tak jak powiedziałem, twardościomierz, byśmy sprawdzili twardość. Ale prawdą a Bogiem, twardość najbardziej byśmy sprawdzili tego. O, widać? Nie widać? Teraz widać. Mamy nożyki. Nożyki do, do kosiarki polskiej, Waryńskiego i Gerlacha. I teraz tak, Gerlach, Gerpol. Kiedyś to było jedno i to samo. Teraz niby tam znowu się rozeszli, ale jeszcze są też nożyki pod marką Gerpol. Są to porównywalne. E, oczywiście jeszcze jest kilka innych firm, no-name'ów. E, Zachód też jakieś tam robi do, do naszych. I tu mamy, moi drodzy, nożyki Waryńskiego. Prawda a Bogiem, nie wiadomo, kto to robi. Znowu jest ten sam problem, że klienci nie wiedzą, kto tak naprawdę robi te nożyki. I teraz różnica, jaka jest w nożyku, moi drodzy, to już wam pokazuję. Nożyk sam w sobie, jeżeli chodzi o długość, jest taki sam. Zobaczcie, żebyście wszystko widzieli. Ja wam wszystko pokażę. dziewięćdziesiąt cztery i pół i dziewięćdziesiąt cztery i dwa. Więc to wymiar jest identyczny, ale gdzie jest różnica? Eee, zobaczcie. jedenaście, osiem, sześć. jedenaście, cztery, osiem, sześć. Prawie trzy milimetry różnicy, moi drodzy. Po zamontowaniu na trzymaku waryński jest dłuższy od Gerlacha, widzicie? O, to rozjaśnię wam to. Widzicie? O, widać tą różnicę. Więc tu już jest pierwszy plus. Jeżeli chodzi o twardość, no oczywiście moglibyśmy jakieś tam testy robić, na przykład metodą Stokera, pukając nóż o nóż, ale to też nie jest żadna metoda. Byłby twardościomierz, to byśmy sprawdzili twardość, czy wkręcając go w imadło, czy ten, coś byśmy tu wymyślili i sprawdzili mu możliwość zachowania się. Który jest ostrzejszy, moi drodzy? Już wam mówię. Tak, jak to mówią, na palec wygląda, że Gerlach. Chociaż on też te ostrzenie ma z drugiej strony, powiedzmy, takie czuć pod palcem, że jest e, nie do końca obrobione. No ale Waryński przy tym wygrywa. Ale czy lepsze, czy gorsze, ja wam tego nie powiem. I tak jak wiele razy powtarzam, o gustach się nie dyskutuje, więc komentarze typu, że Waryński jest gorszy, Gerlach jest lepszy, albo jedno i drugie to gówno, moi drodzy, darujmy to sobie, bo jednemu podoba się brunetka, drugiemu blondynka. Koniec tematu, moi drodzy, więc zbędna dyskusja tematu, czy te, czy się, ty tamte, zostawmy dla siebie. Następna rzecz, moi drodzy. Nie rozumiem fenomenu, ja na mojej grupie już to pokazałem, na grupie Agrohandler Chełmża facebookowej, pokazałem fenomen. Na Allegro gość sprzedaje wa- nożyki Waryńskiego czterdzieści pięć złotych paczka. Moja paczka kosztuje pięćdziesiąt cztery czy sześć złotych. Z tym, że jego paczka ma dwanaście sztuk. dwanaście sztuk za czterdzieści pięć złotych to wychodzi prawie cztery złote za sztukę.
U mnie wychodzi <clears throat> dwa z małym groszem. To nie chodzi o to, że ja tutaj zachwalam się, tylko nie rozumiem ludzi i podejścia, bo nie potrafię zrozumieć. E, dlaczego? Ktoś napisał na grupie, że jeżeli ktoś potrzebuje komplet, to nie będzie kupował czterech, bo taniej. Moi drodzy, jeżeli czterdzieści pięć złotych za dwanaście, to dwadzieścia cztery mamy za dziewięćdziesiąt złotych. U mnie dwadzieścia pięć za pięćdziesiąt cztery, czyli mamy oszczędność. Fakt faktem, nożyk to jest taka rzecz, że pół hektara i może ich nie być. Więc ktoś porównuje, że jak potrzebuje litr płynu, to nie będzie kupował dwóch czy pięciu dla jednego litra. Ale jakby była promocja, to jak powiedzmy z tymi nożykami, że czterdzieści pięć kontra pięćdziesiąt cztery, no to zobaczcie, bochenek chleba, już głupi bochenek chleba, może nie głupi, yy, ale bochenek kosztuje trzy złote, ale dwa bochenki by były trzy, kosztowały trzy pięćdziesiąt. Co byście wzięli? Jeden bochenek czy, czy dwa za trzy pięćdziesiąt? Wiadomo, że na zapas. Ale to samo na przykład byłoby ze skarpetami. Trzy pary kosztują trzydzieści złotych, ale sześć par kosztuje czterdzieści. Nie wzięlibyście tych sześciu par? Wiadomo, że to tak działa yy, psychologia handlu, żeby nakręcać, żeby tutaj kupujący kupował jak najwięcej. Moi drodzy, ale każdy szuka oszczędności, więc te skarpety i tak prędzej czy później będą potrzebne. Tak samo ja, moi drodzy, napisałem i nawet to powtarzam. Ja też wypiję pół litra, ale zawsze kupuję litra, bo jak pójdę do sąsiada, no to z półką tak słabo to wygląda, więc przed lustrem sam pił nie będę, więc biorę tego litra i idę do sąsiada z litrem, a nie z pół, tak czy nie? Więc tutaj, jeżeli chodzi o ten fenomen, gdzie gość sprzedaje tego na pęczki, bo wstawił zdjęcie dwudziestu pięciu w aukcji, napisał, że dwanaście i sprzedaje tego na pęczki, więc nie rozumiem tutaj zachwytu. I przede wszystkim, czy ludzie nie liczą własnych pieniędzy? Mogą mieć dwa razy więcej za, niedu- za niedużo więcej. Więc powiem wam szczerze, że naprawdę bym się zastanowił. Więc moi drodzy, tak jak powiedziałem, nie zrobię wam dzisiaj próby twardości, bo naprawdę nie mam jeszcze czym. Dlatego zapraszam, zapraszam i jeszcze raz zapraszam do zrzutki, do udziału. pięć złotych starczy, moi drodzy, jeżeli ktoś ma ochotę pięć złotych wpłacić. Jest za siedem i pół tysiąca, nie tylko sto osób wpłaci po pięć złotych, mamy pięćset. I już zamawiam twardościomierz, żeby wam pokazać te różnice. Nawet tu w tym trzymaku, nawet tu w tym nożyku. I moi drodzy, jeżeli chodzi o proste nożyki, to ktoś polecał Nożyki też od kosiarki czeskiej. Jak najbardziej tak. One trochę niżej tną, można je zamontować, będą cięły niżej. I jak najbardziej tak, to nie jest pierwsza osoba, która to mówi. Ten temat już jest przez wiele, wiele osób już jest e, może nie powielany, nie papugowany, ale wykorzystywany i dużo ludzi wykorzystuje czeskie nożyki do kosiarki rotacyjnej polskiej. Nożyk oczywiście też jest dwustronny. E, otwór ma ciut większy, ale w niczym nie przeszkadza. E, zamontować go jak najbardziej można. Podobno tnie troszeczkę niżej. Jeżeli chodzi o długość, tak moi drodzy, zobaczcie. Przyłożymy sobie otworem. Znowu czeski jest dłuższy. I kolejna rzecz, o której ktoś wczoraj powiedział, czy napisał, że do kosiarki czeskiej, polskiej najlepsze nożyki to są z Samaszu. Żeby nie było. Mister Misiek ma takie nożyki, tylko że one występują już jako prawe i lewe. Widzicie? One są delikatnie skręcone. Jak najbardziej tu pasują. To jest nożyk lewy. Tak, moi drodzy, pasują, można je założyć, bo jeden bęben kręci się w lewo, a drugi kręci się w prawo, tak czy nie? Więc można tutaj to montować, zakładać i oczywiście nożyk jest też dłuższy. Zaraz Wam powiem o ile. Zmierzymy sobie tylko krawędź tu siedemdziesiąt siedem i pół milimetra do Gerlacha. Zobaczcie, siedemdziesiąt siedem i pół. Zobaczcie, jaka jest różnica między Gerlachem, widzicie? Gerlach ma sześćdziesiąt cztery i pół. trzynaście milimetrów, moi drodzy. trzynaście. To jest przepaść, zobaczcie. To jest trzynaście milimetrów. Więc tu decyzję, czy Gerlach, czy Waryński, czy cokolwiek innego, czy Balmet, zostawiam wam. Nie interesują mnie w tym momencie te opinie, że ten lepszy, ten gorszy. Pole jest polu nierówne. Na jednym polu będzie szedł ciągnik w czterech skibach, na drugim w trzech będzie się kopał, bo będzie miał co robić. Tak samo tu, pole, kamienie, kamienie, kamienie. Nie ma mocnych, żaden nóż na kamienie nie jest mocny i każdy nóż dostanie po dupie, za przeproszeniem. Nie ma przeproś. I tak samo, moi drodzy, tutaj, jeżeli chodzi o to, jeżeli ktoś ma jakieś ale do mojego podejścia, trudno, ja zdania nie zmienię. Uważam, że i te, i te nożyki są dobre. Takie jest moje zdanie i nie będę z wami w tym temacie polemizował. Trzymta się, moi drodzy, i tak nie będę przeciągał. Zapraszam jeszcze raz do zrzutki, zapraszam do grupy na fejsie, zapraszam, jeżeli ktoś potrzebuje, do kontaktu. Trzymta się, do następnego, hej, cześć.